Cześć! Dzień dobry. Przed Tobą kolejny odcinek Dobrej Sprzedaży i dzisiaj wracamy do tematu cold maili i do 7 rzeczy, których nie warto robić, jeżeli planujesz wysyłać cold maile. Zapraszam. Dobra. Temat cold maila był już dość mocno omawiany na tym kanale. Temat cold maila był też dość mocno omawiany w podcaście i jest też cały artykuł związany z tym, jak pisać cold maile. Dla ciekawych linki do materiałów znajdują się na dole w opisie tego wideo. A dzisiaj kontynuujemy serię związaną z cold mailami od trochę innej strony. To znaczy dzisiaj chcę, żebyś poznał 7 rzeczy, których nie warto robić, kiedy planujesz wysłać kampanię cold mail, czy w ogóle pierwszego chociażby cold maila do twojego klienta. Nawiasem mówiąc, bardzo dziękuję Wam za to, jak ten kanał się rozwija. Każdy film to nowi subskrybenci, to nowe komentarze pod wideo, to nowe kciuki w górę. Naprawdę bardzo dziękuję, bo ten kanał żyje tylko i wyłącznie dzięki Wam i tylko i wyłącznie dzięki temu, że jesteście, że oglądacie, że reagujecie na te treści. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam, będzie mi bardzo miło. A jeżeli uznasz odcinek za wartościowy, to daj kciuka w górę i zostaw komentarz pod odcinkiem. Być może wywiąże się jakaś ciekawa dyskusja i powymieniamy się kilkoma poglądami. A teraz przechodzimy do listy tych 7 elementów, których naprawdę nie warto robić, jeśli planujesz wysyłać wiadomości typu cold mail. Numer 1, może się zdziwisz, nie warto pisać o sobie samym. Pomyśl, sprawa jest bardzo prosta. Kiedy ty jesteś klientem i kiedy ty dostajesz jakiś, nie wiem, newsletter, mailing czy cokolwiek innego, to czy lubisz czytać laurkę, którą sprzedawca sam sobie wystawia, czy którą firma sama sobie wystawia w momencie, gdy przysyła do ciebie wiadomość? Zakładam, że raczej wolisz przeczytać o czymś, co będzie dotyczyło konkretnie ciebie. Jakieś rozwiązanie twoich potencjalnych problemów, jakieś, nie wiem, zyski, pieniądze, oszczędności, gratisy, cokolwiek, co jednak jest czymś więcej niż dzień dobry, jestem, zajmuję się, mam doświadczenie, znam się i chętnie bym wykonał, gdyby tylko była taka możliwość. Nie, tego nikt nie lubi. Odpuść i zamiast tego zastanów się, jak napisać tę wiadomość, żeby ona była bardziej do klienta, o kliencie i dla klienta. Rzecz numer 2, której nie warto robić, jeżeli wysyłasz cold maila. Uwaga, nie warto sprzedawać.
Często, kiedy sam jestem klientem i na moją skrzynkę wpadają różnego rodzaju wiadomości właśnie związane z tym, że ktoś coś chce mi sprzedać, to ta wiadomość od razu ma charakter sprzedażowy. Dzień dobry, czy byłby pan zainteresowany zakupem? Albo dzień dobry, sprzedajemy to, to i to, może w państwa firmie jest potrzeba na taki produkt albo na taką usługę. Serio? Wysyłasz do mnie pierwszą wiadomość i od razu w tej wiadomości oczekujesz, że ja podejmę decyzję i zostawię u ciebie kasę. Serio, naprawdę? No, ile razy w swoim życiu ty sam, kiedy dostałeś na takiego maila, to zareagowałeś z entuzjazmem na zasadzie, no pewnie, czekałem na wiadomość od was, żeby móc u was kupić i zostawić wam kasę. Oczywiście, że tak, jasne. Jeśli <laughs> taka reakcja w twoim życiu nie wydarzyła się ani razu, to już wiesz, z jakiego powodu klienci na tego typu maile, jeśli ty im je do tej pory wysyłałeś, również nie odpowiadali. Punkt drugi, nie warto sprzedawać w wiadomości cold mail. Punkt trzeci, nie warto wysyłać katalogów ofertowych, cenników i innych rzeczy. Powód jest banalnie prosty. W pierwszej wiadomości wysyłanie takich rzeczy powoduje, że ta wiadomość nabiera charakteru z rzeczy, której nie warto było robić w punkcie drugim, czyli nabiera charakteru sprzedażowego. Serio, celem cold maila nie jest to, żeby klient od razu u ciebie kupił. Celem pierwszego cold maila jest to, żeby klient po prostu ci odpowiedział i żeby nawiązała się jakakolwiek rozmowa między tobą a nim. Więc nie ładuj do tego maila od razu tony załączników, tony katalogów, cenników czy innej rzeczy, tylko postaraj się o to, żeby zaciekawić tego klienta czymś innym i żeby on w tej twojej wiadomości zobaczył cząstkę siebie samego. W katalogu ani w cenniku raczej jej nie zobaczy. Punkt czwarty, związany typowo z etykietą wiadomości. Czego nie warto robić? Nie warto zaczynać wiadomości od słynnego witam. O słowie witam była już mowa w wielu materiałach i na YouTubie, i w podcastach, i wszędzie. Dla przypomnienia, witam jest zwrotem grzecznościowym, który był wykorzystywany w czasach pana Tadeusza, kiedy dworzanie urządzali imprezę, stali na ganku przed domem i tam rzeczywiście właściciele dworku czy organizatorzy imprezy stali i witam, witam w naszych skromnych progach. Więc dzisiaj, jak masz ochotę, kupiłeś mieszkanie na kredyt, jesteś szczęśliwym posiadaczem kredytu i robisz imprezę, to możesz stanąć na klatce schodowej przed wejściem do swojego mieszkania i witać, witać, witać serdecznie gości, którzy do ciebie przychodzą. W cold mailu zastosuj prostą formułę dzień dobry, dzień dobry plus stanowisko, dzień dobry, dzień dobry panie prezesie albo Punkt numer 5. Rzecz piąta, której nie warto robić, jeśli wysyłasz cold mail. Otóż nie warto wysyłać wiadomość do wszystkich. Co to znaczy? Szanowni Państwo, dzień dobry Państwu, gdybyście Państwo chcieli i tak dalej, i tak dalej. Bo to oznacza, że tak na dobrą sprawę nie do końca wiesz, do kogo wysyłasz tę wiadomość i że prawdopodobnie była ona napisana na zasadzie masowej pod tytułem napiszemy jedną, wyślemy do 100 tysięcy ludzi, zobaczymy, może ktoś nam odpowie.
To kiepski pomysł na pisanie wiadomości typu cold mail, bo to mniej więcej tak jakby zatrudnić do obdzwaniania Twoich potencjalnych klientów robota. No i teraz przypomnij sobie, jak Ty reagujesz, kiedy dzwoni do Ciebie jakiś robot, jakaś automatyczna sekretarka i coś tam próbuje z Tobą gadać. Ile czasu Ty wytrzymasz, zanim nastąpi rozłączenie? No właśnie, Twój klient podchodzi do tego tematu dokładnie w taki sam sposób. I nieważne, czy dzwoni do niego automat, czy pisze do niego automat, w jednym i w drugim przypadku ma ochotę zareagować podobnie do Ciebie. A jeśli Twoja reakcja oznacza rozłączenie się lub wywalenie tego maila, to najprawdopodobniej podobna historia spotyka również Twoje wiadomości. Punkt numer 6. Nie warto w przypadku kampanii cold mailingowych stosować, moim zdaniem, stosować właśnie takiej wysyłki do 1000, do 10, czy do 50 tysięcy, czy do 500, czy do 700 respondentów od razu. Dlatego, że natychmiast będzie widoczny taki dość sztuczny i sztampowy charakter tej wiadomości, bo ona po prostu nie do wszystkich będzie pasowała. Ja jestem zdecydowanym zwolennikiem tego, żeby cold maile pisać per klient, połączyć to z odpowiednim researchem, z odpowiednią formą wysłania takiego cold maila, dlatego że wtedy skuteczność tych wiadomości jest o niebo wyższa. Zatem moja podpowiedź numer 6: nie wysyłaj cold maila na zasadzie jedna wiadomość do 150 czy tam 500 adresatów, bo będzie widać, że właśnie tak ta wiadomość została napisana. Punkt numer 7. Nie warto wysyłać wiadomości na adresy typu biuro małpa, info małpa, czy jakieś, nie wiem, skrzynka małpa, czy nazwa firmy małpa, nazwa firmy.pl. Powód znowu jest banalnie prosty. No masz małe prawdopodobieństwo, że ta wiadomość będzie taka celowana i trafi rzeczywiście na skrzynkę, do skrzynki osoby, na której tobie zależy. Jest jedna wyjątkowa sytuacja, kiedy możesz to zrobić, kiedy tego typu wiadomość jest poprzedzona rozmową, na przykład z miłą panią asystentką czy sekretarką, która mówi ci, żebyś podesłał taką wiadomość, a ona przekaże ją dalej. W takiej sytuacji moja podpowiedź: wyślij w sumie dwie wiadomości. Najpierw wyślij wiadomość na ten adres mailowy i napisz w temacie do pani asystentki czy do pani sekretarki i tam podziękuj jej za miłą rozmowę, za to, że chce ci pomóc i za to, że obiecała przekazać twoją wiadomość, a dopiero następną wiadomość wyślij tę, która ma trafić do właściwego adresata. To naprawdę pomaga choćby w tym, żeby pani sekretarce czy pani asystentce zrobiło się miło po tej pierwszej wiadomości i chętniej przesłała twoją docelową, finalną wiadomość do właściwej osoby. Punkt numer 8. Nie warto pisać zbyt długo. A co to znaczy ani za długo, ani za krótko? No najprościej będzie to przełożyć na liczbę znaków. Dobra wiadomość cold mail w mojej ocenie to takie między 600, 700, a 1000 znaków wraz z spacjami. Spokojnie taka liczba znaków może być przez Ciebie zagospodarowana. Jak przekroczysz ten 1000 i napiszesz, nie wiem, 1200 czy 1300, to to również będzie ok. Gorzej, jeżeli zdecydujesz się na zabieg, który sam czasami widzę, czyli na to, żeby Twój cold mail miał objętość mniej więcej jednej strony A4. Wtedy nie polecam, wtedy rzeczywiście może być to słabe rozwiązanie. Najbardziej optymalna forma 500, 600 znaków wraz ze spacjami powinno w zupełności wystarczyć. Ostatnia rzecz, punkt numer 8 na liście tego, czego nie warto robić, pisząc cold maila, to nie warto od razu próbować proponować terminu na spotkanie, czy pytać o to, jaki termin będzie ok, albo w pierwszym cold mailu wysłać linka na przykład do kalendarza Google'a czy Calendly, żeby klient sam wpisał się na spotkanie. To jest naprawdę słabe, jak tak od samego początku na chama i na siłę próbujesz wcisnąć się komuś w kalendarz i na siłę zmusić go do tego, żeby odpowiedział na twoją wiadomość i żeby zechciał się z tobą spotkać. Nie wypada, po prostu. No, znowu, przełóż to na samego siebie i odpowiedz sobie na pytanie, kiedy ty, otrzymując jakiegokolwiek cold maila ostatnim razem, kliknąłeś w link do kalendarza i umówiłeś się na konsultację. Jeśli temat był naprawdę palący i akurat ktoś wbił się w moment, to okej, pewnie taka historia mogła mieć miejsce. Ale jeśli temat w danym momencie nie był palący, nie był naglący, jak często umawiasz się na tego typu spotkania? Jak często reagujesz na tego typu wiadomości z uśmiechem na zasadzie wow, czekałem na to, żeby dostać od was wiadomość, a jak często tego typu wiadomości wywołują u ciebie taką irytację, że ja pierniczę, ty jeszcze w ogóle nie wiesz, o czym masz gadać, a już masz się umawiać na spotkania. Twoi klienci reagują podobnie i właśnie dlatego nie warto to robić. Są inne, bardziej takie zachęcające call to action, które możesz umieścić. Na przykład jedno z moich ulubionych, czyli forma na zasadzie, jeśli to, co pan przeczytał, to, co pani przeczytała, wydaje się pani, panu interesujące, to proszę o krótką odpowiedź OK, a chętnie opowiem więcej, albo a chętnie umówię się z panią, albo a chętnie skontaktuję się, żeby dowiedział się pan, dowiedziała się pani więcej na ten temat. To mało drażniące call to action, które ma bardzo wysoką skuteczność i klienci chętnie odpisują na tego typu wiadomości. Oto lista 8 rzeczy, których nie warto robić, pisząc cold maile. Dzięki za to, że obejrzałeś ten odcinek. Trzymaj się i wszystkiego dobrego. Cześć!